Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał. Ery muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta kwinta, tak to szło, raz wyżej w dół, raz niżej w mur. Nieszczęsny król użył HALLELUJAH, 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 HALLELUJAH. Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię podbiła. Kuchenne krzesło tronem twym ostrzegła cię, już nie masz sił i z gardła ci wydarła. HALLELUJAH, HALLELUJAH, <clears throat> HALLELUJAH, HALLELUJAH, HALLELUJAH. Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światły blask. Nieważne, że usłyszysz dziś najświętsze czy nieczyste. HALLELUJAH, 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 HALLELUJAH. Tak się starałam, ale cóż, dotykam tylko zamiast czuć.
Lecz mówię prawdę, nie chcę was oszukać. Chociaż wszystko poszło źle, przed Panem pieśni stawiam swe na ustach, mając tylko HALLELUJAH, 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 HALLELUJAH.